Osiem rzeczy, których nie lubią nauczyciele w mojej szkole. Kiedy jemy obiad. No ale weźcie, nie jedzcie tak dużo, bo macie zaraz W F. Kiedy nie jemy obiadu. Naprawdę nic nie zjecie, wasi rodzice za to płacą pieniądze w błoto. Kiedy nudzimy się na przerwach. No znajdźcie sobie coś do zabawy. Ja nie jestem od tego, żeby wam y, zajęcia wymyślać. Kiedy nie nudzimy się na przerwach. No ja rozumiem, że fajnie się bawiliście, ale to nie powód, żeby się spóźniać na lekcję. Kolejna rzecz. Kiedy bawimy się na dworzu. Yy, Dzieci, idziemy do szkoły, bo nie wolno tak dużo się bawić na dworzu, bo będziecie przeziębieni. Kiedy się nie bawimy. No to się w coś pobawcie, no po to przecież wychodzimy na dwór, żebyście mieli trochę zaba- czas, czasu na zabawę na świeżym powietrzu. Kolejna rzecz. Kiedy odpowiadamy. No ale proszę pani, my nic nie zrobiliśmy, ale co, jakby X D R L, on dobrze chyba zrobił, jakby nie. Pani. E, proszę mi tutaj tak nie pyskować. E, przecież nie odzywacie się tak do nauczyciela, bo to bardzo niegrzecznie. Kiedy nie odpowiadamy. Naprawdę was to tak e, śmieszy? Nie obchodzi was to? Dobrze, to ja wam mogę do uwagę wpisać. To było top osiem rzeczy, których nie lubią nauczyciele w mojej szkole. No i chyba w niektórych szkołach <laughs> też nie lubią tych rzeczy. Więc no, po prostu. Dobra, do zobaczenia. Pamiętajcie o zostawieniu subika i łapki w górę. Bye!